Dzień dobry, dobry wieczór, pokój wami, pokój z wami, kimkolwiek jesteście. To jest czytanie dla wszystkich, którzy to oglądają na tydzień, który zaczyna się w poniedziałek dwudziestego siódmego lutego i kończy się w niedzielę piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zobaczmy, jakie są energie na ten tydzień, co on przynosi. To jest czytanie energii kolektywnej, czyli właśnie nas wszystkich, którzy to oglądamy. Zobaczmy, na co się możemy przygotować, czego można się spodziewać w tym tygodniu. Zaczynamy od dziesięciu kielichów, rydwan, dużo energii, dziewięć buław, dużo siły, dużo stanowczości, jakieś takie poczucie osadzenia, sześć mieczy, siedem buław, pustelnik, paź buław, kochankowie, piękna karta i siedem mieczy. Um, dużo się dzieje, dużo tu jest ognia w tym czytaniu. Mamy raz, dwa, trzy karty buław, jedną kartę kielichów, dwie karty mieczy i e, dwa razy wielkie, trzy razy wielkie arkana, e, czyli sporo, sporo tych wielkich arkan. E, ale z drugiej strony nie jakoś przeważająco. Zaczynamy tydzień z impetem, jak sądzę. dziesięć kielichów mówi o tym, że mm, coś nam się ładnie domyka, e, że możemy czuć duże wsparcie ze strony rodziny i znajomych, e, ze strony osób najbliższych, że możemy też działać w ich imieniu, dla ich dobra. E, To ta, ta siła, która się tutaj potem pokazuje, wyrasta właśnie z poczucia wspólnoty, z jakichś takich pozytywnych, przyjemnych, ciepłych uczuć względem innych ludzi. Możemy też chce, chcieć coś zakończyć w tym tygodniu, jakiś proces i potrzebuje to jeszcze nas, naszego takiego ostatniego, ostatniego pchnięcia, ostatniego szlifu. I myślę, że może to nam przynieść spory, spory ładunek dobrych emocji, też takiej pozytywnej energii.
poczucie umiejętności też myślę, może się tutaj pojawić. Rydwan mówi, że jak będziecie wiedzieli, dokąd chcecie zajechać, dokąd chcecie zajść, co chcecie osiągnąć, to będzie tutaj bardzo dużo energii. Te pragnienia, kiedy są ukierunkowane, bardzo ładnie nas potrafią przybliżyć do celu, można go zrealizować. To jest karta podboju świata i triumfu, więc jest tutaj spory impet, powiedziałabym. Może myślę, że coś takiego tutaj też jest, żeby nie wszystko naraz robić, żeby sobie zrobić jakąś listę, żeby sobie ukierunkować właśnie co najpierw, a co później, żeby nas te energie nie rozerwały, tylko rzeczywiście niosły w pożądanym kierunku. W ogóle ta kolumna jest taka bardzo ciepła. E, oczywiście, jak zwykle, kiedy pojawia się siódemka, a siódemka pojawia się, się trzy razy tutaj w tym czytaniu. E, kiedy pojawia się siódemka, to, to myślimy o wartościach. Myślimy o tym, co jest warte naszej pracy, co jest warte naszego wysiłku, naszej uwagi, naszego czasu. Więc ten tydzień dość mocno stoi pod tym znakiem. Zwróćcie na to uwagę. Znowu, czemu służycie, komu służycie, komu chcecie służyć i czemu chcecie służyć. E, za co jesteście gotowi właśnie oddać jakieś tam swoje zasoby. E, co to ma zbudować. Czy te wartości są podzielane przez kogoś, czy to są tylko wasze wartości. Tak, mamy siódemki, mamy szóstki w tym czytaniu. Hmm. Także jesteśmy raczej w tej drugiej połowie cyklu niż w pierwszej, tak? Tutaj nie ma znamion za bardzo zaczynania czegoś nowego, także nie sądzę, żeby to był szczególnie obfitujący w, w nowe możliwości czas. Chociaż oczywiście, wiecie, no, dla każdego coś tam może zaświtać, ale tu widać bardziej kontynuację, chęć właśnie dopięcia swojego. Dziewięć buław wskazuje, że być może musicie się na coś uprzeć, żeby wyszło, że trzeba tutaj coś wytrzymać, uparcie dążyć w jednym kierunku, widać tutaj jakąś konsekwencję, tak, żeby właśnie zamknąć jakiś cykl. I tej siły będzie dużo. Ten, ta, ta, ten początek tygodnia, czy też te pierwsze karty, bo to oczywiście nie musi być tylko na początku tygodnia, to jest czytanie zbiorcze, więc ja sobie takie rozkładam chronologicznie, ale to nie musi tak być. Zapowiada się mocno po prostu, to jest mocne wejście. W wyniku tego yy, myślę, że sporo uda się osiągnąć. Sześć mieczy mówi o tym, że dopływamy do celu, że zbliżamy się do swojego portu przeznaczenia, że udaje nam się też ominąć pewne problemy, tak? Albo rozprawić się z nimi, jakoś się, jakoś się wykaraskać z kłopotów, nie osiąść na, rafa, na rafie, na, na mieliźnie, nie rozbić swojej łódeczki, tylko właśnie jakoś sprytnie się przeprawić. To jest też karta mówiąca o jakości myślenia takiego naukowego, czyli takiego, które posługuje się taką metodą umożliwiającą unikanie błędów na dłuższą metę, tak? Uczącą się na błędach, uznającą, że mogą się te błędy pojawić i wyciągającą z nich naukę. Tak, metoda, metoda eksperymentalna, takie bezstronne podejście to jest. To jest w ogóle bardzo, bardzo dobra dla myślenia karta, więc jeżeli macie jakieś takie zadania w tym tygodniu dotyczące właśnie wymyślenia czegoś, to myślę, że to jest bardzo dobry tydzień, tym bardziej, że pojawia się siedem mieczy, które ja będę oczywiście interpretować pozytywnie, czyli jako sprytne rozwiązanie jakiegoś problemu, tak? Tu jest dużo takiego właśnie chłodu, e, e, analizy, e, uważności, e, umiejętności przyjrzenia się sprawom z różnych kątów e, i zauważenia czegoś, czego nikt inny nie zauważył. Trochę, trochę, mam tu trochę poczucie osamotnienia w tym tygodniu, tak po tych dziesięciu kielichach. Wygląda trochę tak, jakbyście byli samotnym wojownikiem dalej, bo mamy i siedem buław, w którym, w którym jest mowa o konkurencji. To jest w ogóle środkowa karta tego czytania. Dlatego mówię, że tu dominuje ogień, działanie. Tu jest potrzeba obronienia czegoś, potrzeba znowu wytrwania przy swoim, udowodnienia, że ma się rację, e, utrzymania swojej pozycji, pokazania, że jest się czegoś wartą, wartym. E, widzimy tutaj osobę, która jest tak w takim wywyższonym stanie i te buławy tutaj próbują ją wytrącić z tego miejsca, czy też z tego stanu. Są dosyć bezsilne, to jest istotne, żeby tak mieć, mieć na uwadze to, że jestem otoczona, jestem otoczony taką protekcyjną bańką. Można to uznawać za aurę na przykład, tak, że moja aura jest ochronna, że moje, moje wartości są moją tarczą. Coś takiego tutaj słyszę. Więc być może przyjdzie Wam stanąć oko w oko z przeciwnikami, z osobami, które się z Wami nie zgadzają, które mają inne pomysły. Ta karta radzi, żeby ze swoich tak łatwo nie rezygnować. Co oczywiście nie znaczy, że mamy być ślepi i głusi na argumenty innych. Natomiast nie, nie oznacza to też, że, że od razu mamy rezygnować tak w imię tam czyjegoś interesu albo nie wiem, pozornej dbałości o dobrostan emocjonalny na przykład, tak? Niektórzy ludzie wymagają od nas, żebyśmy zrezygnowali z czegoś, co jest dla nas ważne, bo inaczej się na nas obrażą. To jest nic innego jak szantaż. Więc nie dajmy się takim szantażom. Możliwe, że, że my tutaj widzimy coś, czego inni nie widzą ze swojego środka. Pustelnik, osoba osamotniona, tak? Albo osoba wybierająca pewne odosobnienie. Więc tak jak mówię, możecie się poczuć sami w tym, co wyznajecie, w tym, w co wierzycie, w tym, co widzicie, w sposobie rozwiązywania, rozwiązywania jakichś spraw, jakichś problemów, w podejściu. Natomiast to wynika z głębokiego poczucia siebie. To nie jest coś, co należy zlekceważyć. Mam wręcz wrażenie, że paradoksalnie ostatecznie zbliża nas to do właściwych ludzi, tak? Takie, takie zachowanie postawy wierności sobie, postawy szacunku do siebie, bo pustelnik ma do siebie szacunek. Pustelnik idzie na tą pustynię, w to odosobnienie, dlatego że sobie wierzy, wierzy swojemu doświadczeniu, wierzy swojej intuicji, wierzy swoim, swoim myślom, tak? Swojemu umysłowi, swojemu przetwarzaniu, swojej uważności, swojej percepcji i dla siebie wyciąga najbardziej esencjonalne odpowiedzi. Właśnie w tej ciszy i spokoju, w odosobnieniu. Tu się, tu się jawi taka bardzo niezależna postać w, tym, w tej trzeciej kolumnie, tak? Dziewięć buław, ktoś, kto stoi tak trochę osobno, właśnie odgrodzony, uparty, z wizją i z wiarą w coś. Tutaj ten pustelnik, który właśnie ufa sobie i szuka światła, szuka odpowiedzi i znajduje je w sobie. I siedem mieczy, niekonwencjonalne rozwiązanie, więc myślę, że możecie być trochę e, nie w, nie w tak zwanym mainstreamie, nie w głównym nurcie, tylko właśnie w awangardzie. E, możecie wpadać na nietypowe rozwiązania, możecie sprzeciwiać się większości w tym tygodniu. Może być taki trend w ogóle indywidualizmu mocny. Żeby nie było, bo to jest takie dość poważne, tu jest mało radosnej energii, powiedziałabym. Jest dużo bojowej, dużo skupionej na sobie. Tam to dziesięć kielichów było takie nasycone, tak? Na szczęście się pojawia paź buław, który mówi, że też jest w tym radość życia.
że jest to robione z pasją i lekkością, że może, tak, nie mówię, że cały czas, ale mogą się pojawić takie momenty właśnie entuzjazmu, cieszenia się życiem, takiego zadowolenia też myślę z siebie, nie? Jak sobie patrzę tak po kolei na te karty, że tutaj się tak skupiamy, skupiamy, szukamy tych rozwiązań i hurra, je znajdujemy i tu jest takie, taka znowu pełnia, nie? Innego rodzaju pełnia. Chcemy odkrywać tutaj świat, chcemy nurzać się w nim i się w niego angażować i, i się cieszyć po prostu tym, że żyjemy i że doświadczamy i że mamy możliwość odkrywania wielu ścieżek i wielu rozwiązań, więc tutaj taka bardzo magiczna energia tego pazia w tym wszystkim i chyba taka najjaśniejsza. No i wiecie, pojawiają się kochankowie, więc to nie jest to tak, jak mówiłam już tutaj, że jak pojawia się pustelnik, to znaczy, że jesteśmy w ogóle samotni i w ogóle nikogo wokół nas nie ma. Właśnie to bycie sobą, to bycie przy sobie przyciąga właściwe osoby. Mamy tutaj miłość, mamy tutaj widzenie drugiej osoby taką, jaka ona jest, przyjmowanie tego, że jest taka, jaka jest. W tym właśnie, że ktoś nas tak widzi, nie tylko my kogoś. Ale przede wszystkim kochankowie są kartą znowu wyborów. Wyborów. Więc możemy stanąć, chyba szczególnie pod koniec tygodnia, przed jakimś ważnym, ważnym pytaniem właśnie, co dalej? Co dalej? Co, co chcę wybrać? Co mnie bardziej pociąga? Gdzie idzie moja miłość? Gdzie idzie być może ten entuzjazm pazia buław? Gdzie on mnie kieruje? Co jest dla mnie takie święte i ciepłe i zmysłowe może trochę? Jest to bardzo zmysłowa karta, jest dużo tej czerwieni tutaj, takie, mm, taki wir przyjemności trochę. I znowu, kiedy podejmujemy wybór, musimy odwołać się do wartości, tak? Bo jeden wybór e, służy jednym wartościom, a inny jakimś innym. Jaka jest nasza hierarchia, tak? I co znowu, czemu chcemy służyć, komu chcemy służyć tym naszym wyborem. Wydaje się, że wybór będzie bardzo niekonwencjonalny, o czym już mówiłam. Siedem mieczy to niekoniecznie jest zdrada, od razu mówię, bo um, wydaje mi się, że często jest taka interpretacja, że jak się pojawiają kochankowie i siedem mieczy, no to na pewno ktoś nas zdradzi w miłości. No nie, nie, to w ogóle nie musi dotyczyć spraw miłosnych, zwłaszcza że kielichów w czytaniu jest mało. Tak, jest jeden tutaj i jest taki bardzo, powiedziałabym, rodzinny i spełniony.
E, więc raczej bym obstawiała, że to chodzi o mm, wybór jakiegoś środka do celu. E, w jaki sposób będziemy działać, tak? Siedem mieczy mówi, że będzie to e, indy- bardzo indywidualistyczne, bardzo nietypowe. E, czasami siedem mieczy oznacza drogę na skróty. Ten skrót może być dobry albo zły, tak? Czasami droga na skróty kończy się w, w polu i w błocie e, i trzeba zawracać. A czasami jest genialnym rozwiązaniem. Różnie to bywa, tak? Jak zwykle znowu przy siódemce. Spytaj się siebie, czy jesteś w porządku ze swoimi wartościami. To jest ta cienka czerwona linia, która się pojawia w siódemkach, ale zwłaszcza w siódemce mieczy, tak? Która jest taka krawędziowa trochę. Która no, potrafi być właśnie przegięciem pewnym. Natomiast jeżeli odpowiadasz sobie, to, to jest okej w stosunku do mnie, tak? Ja czuję się z tym dobrze, moje sumienie nie krzyczy. To nawet jeżeli inni mają inne zdanie, to nie szkodzi, tak? Wy macie swoją drogę. Ale ważne jest, żeby sobie pozostać wierną i wiernym. Um, to jest też y, y, karta związana z y, twórczym myśleniem, według mnie. Takim, że wiecie, że siedzimy i myślimy nad czymś dużo, nie? I w końcu, w końcu coś wymyślamy. I to właśnie potrafi być przełomowe i, i naprawdę bardzo inteligentne, tak? Więc nie bójcie się tej karty. Siedem mieczy nie musi być jakąś śliską energią wyłącznie. Czasami jest. Właśnie zależy, myślę, że zależy głównie od osoby, która czyta tarota. <laughs> W takim sensie, że yy, ja, ja nie mówię, że wśród nas nie ma śliskich osób, a już na pewno nie mówię, że nie zdarzają nam się śliskie zachowania, bo wydaje mi się, że każdemu się zdarzają, tak? Po prostu jesteśmy ludźmi i mamy, mamy różne strony siebie i tą jasną, oświetloną, i tą ciemną, bez dostępu do światła, i tą zrównoważoną, i tą niezrównoważoną. Natomiast ja po prostu zawsze się staram czytać w kierunku zrównoważenia, tak? Więc zakładam, że nawet jeżeli pojawi się jakaś pokusa działania nieetycznego, to to zauważycie i nie będziecie chcieli iść tą drogą po prostu i znajdziecie takie rozwiązanie, które jest w porządku. Może być rozwiązanie w porządku i sprytne, i przełomowe, i bardzo nietypowe, i bardzo zachwycające, tak? I takich rozwiązań ja Wam życzę.
Bez właśnie naginania siebie i bez zagłuszania jakiegoś tam swojego głosu, tego etycznego, który przecież jest w nas i mówi nam, co jest okej, a co nie. I tak naprawdę najczęściej głęboko czujemy, czy przegięliśmy, czy, czy, czy nie. Jeszcze sobie patrzę, patrzę sobie jeszcze na te kolumny, czy czegoś tutaj nie pominęłam. Ale chyba nie, chyba powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć. Nic mi tu już więcej nie wyskakuje. Weźmiemy sobie jeszcze jedną kartę wskazówki na ten tydzień. Jaka jest dla nas wskazówka na ten tydzień? <laughs> Wieża. <laughs> Wieża mówi, żeby w niespodziewanych wydarzeniach e, szukać możliwości, a nie zagrożenia. E, żeby też nie bać się, żeby samemu, samej być niespodziewanym wydarzeniem w życiu innych. E, żeby docenić moc twórczą destrukcji e, i żeby skupić się na wdzięczności, że udaje nam się przechodzić przez różne koleje losu, nawet jeżeli jesteśmy na nie nieprzygotowani. Bardzo elektryzująca karta, więc e, w sumie tak, uważajcie na elektryczność, tak, tak sobie pomyślałam. Sprawdźcie, czy wszystko, czy wszystko działa, sprawdźcie, czy zapłaciliście za prąd. <laughs> Mówi to osoba, której się zdarzyło kilka razy w życiu nie zapłacić za prąd, co bardzo e, zmienia sposób spędzania wieczorów. Powiem wam, że nawet, nawet to lubiłam czasami. <laughs> Śpiewałam dzieciom piosenki na dobranoc, e, grałam na gitarze, chodziłam do przyjaciółki ładować telefon. Życie jest inne, kiedy nie ma prądu. No ale yy, wiecie, dla każdego to, co lubi, nie? Każdy ma swoje pomysły na ciekawe spędzanie czasu. Wieża jako wskazówka. To jest ciekawe. Wiecie, aż mam ochotę wyciągnąć jeszcze jedną kartę. Zobaczymy, co mi powie. Ha! Ona mi mówi tak. Jak się odpowiednio człowiek wystawi do tego prądu, to się może bardzo fajnie naładować. E, niespodziewane wydarzenia mogą nam dodać siły w tym tygodniu. Więc mówię, łapcie je jako bonus, a nie jako karę, czy zagrożenie, czy tak zwany dopust Boży. Niech to będzie dom Boży, a nie dopust Boży. Okej.
Kochane i kochani, e, życzę Wam udanego tygodnia. Niech Wam się pięknie wiedzie. E, bądźcie zdrowe, bądźcie zdrowi. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność tutaj w każdej formie i serdecznie Wam dziękuję za Wasze wsparcie, również w każdej formie, w jakiej je dostaję, jest ich wiele. Kłaniam się nisko. Widzimy się w kolejnych czytaniach. Tymczasem.